Witam, kolejna bardzo fajna maszyna u nas do sprzedania. Taka, która jest potrzebna w każdym gospodarstwie, gdzie jest hodowla. WEIDEMANN łamany przegubowy. Jest to model chyba 1030, z tego co pamiętam, muszę sprawdzić jeszcze dokładnie. Tak to wygląda. Maszyna świeżo sprowadzona. Jest odnowiona, była wypiaskowana, jest dobry podkład, lakier. Z tyłu ma nowe opony. 27 na 10, 50 na 15. Było zrobione tak, że to łożysko od przegubu jest nowe. Szerokość jego tutaj jest 1,20 m, zmierzę go dokładnie. Mega szybka, zwinna ładowarka. Promień skrętu naprawdę minimalny. Bardzo fajny sprzęt. To jest jazda przód i tył w joysticku. O, już będzie jazda na zero. Troszkę fotel hałasuje, ale to... Tak to się prezentuje.
Z przodu oczywiście są wyjścia hydrauliczne na krokodyla. Niesamowicie zwrotna, szybka ładowarka, tak jak pokazywałem. Przegub jest zrobiony. Maszyna jeszcze długo, długo popracuje. Zapraszam do oglądania, zakupu, testowania samemu. Pozdrawiam.